Nie ma rzeczy niemożliwych dla tych, którzy wierzą. Wiara czyni cuda. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę oznacza wiara w siebie? To nie tylko puste słowa czy frazesy z książek motywacyjnych. To potężna siła, która może przekształcić marzenia w rzeczywistość. Jak uwierzyć w siebie i osiągnąć to, co wydaje się niemożliwe? Krok pierwszy. Zdefiniuj swoje marzenia. Pierwszym krokiem jest jasne określenie, czego pragniesz. Bez konkretnego celu trudno skierować swoją energię we właściwym kierunku. Weź kartkę papieru i zapisz swoje marzenia. Nie ograniczaj się. Pozwól sobie na wielkie wizje. Krok drugi. Uwierz w swoją wartość. Zrozum, że jesteś wystarczająco dobry, by osiągnąć wszystko, czego pragniesz. Każdy z nas ma unikalne talenty i zdolności. Skup się na swoich mocnych stronach i pamiętaj, że jesteś w stanie pokonać wszelkie przeszkody. Krok trzeci. Wizualizuj sukces. Codziennie poświęć kilka minut na wizualizację swojego sukcesu. Zamknij oczy i wyobraź sobie, jak osiągasz swoje cele. Poczuj emocje związane z tym momentem. Im bardziej realistyczna będzie Twoja wizualizacja, tym silniejsza będzie Twoja wiara. Krok czwarty. Działaj z determinacją. Wiara bez działania jest jak samochód bez paliwa. Podejmij konkretne kroki, które przybliżą cię do realizacji marzeń. Nawet najmniejsze działanie jest lepsze niż brak działania. Każdy krok naprzód to krok bliżej celu. Krok piąty. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi. Twoje otoczenie ma ogromny wpływ na Twoją wiarę w siebie. Wybieraj ludzi, którzy cię wspierają, inspirują i motywują. Unikaj tych, którzy podcinają skrzydła i wątpią w Twoje możliwości. Krok szósty. Ucz się na błędach. Niepowodzenia są częścią drogi do sukcesu. Traktuj je jako lekcje, a nie porażki. Analizuj, co poszło nie tak i wyciągaj wnioski na przyszłość. Każdy błąd to krok do przodu, jeśli potrafisz się na nim uczyć. Krok siódmy. Świętuj małe zwycięstwa. Nie czekaj na wielki sukces, by świętować. Doceniaj każdy mały krok, który przybliża cię do celu. To buduje pewność siebie i wzmacnia wiarę w to, że jesteś na właściwej drodze. Pamiętaj, że wiara czyni cuda.